Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym to Karina będzie decydowała o moim całym dzisiejszym dniu. I właśnie problem jest taki, że ja już planowałam taki filmik od dłuższego czasu, no i właśnie teraz takie filmiki zaczęły się pojawiać na YouTubie, no i żeby nie było, że od kogoś ściągnęłam czy coś, naprawdę już planuję taki filmik od dłuższego czasu, ale no nie mogłam się jakoś za niego zabrać, także dzisiaj do Was przychodzę z takim filmikiem, gdzie Karina będzie decydowała o całym dzisiejszym moim dniu, a jeśli chcecie, żebym nagrała kolejną taką część, tylko że na przykład, nie wiem, może Justyna będzie decydowała o moim całym dniu, to napiszcie koniecznie w komentarzu, jeśli Wam się taki filmik spodoba. No i mamy godzinę chyba dziesiątą, coś takiego. I jak widzicie, jestem ubrana w, bluz, w bluzę i w ogóle, ale to dlatego, że byłam gdzieś z tatą wcześniej rano zawieźć coś, w sensie zawieźć, odebrać coś, ale nieważne. No i teraz mogę zaczynać ten challenge, no i oczywiście się przebiorę, tylko najpierw muszę jakieś, dwie, jakieś dwa outfity uszykować sobie, no i będę wysyłać Karinie zdjęcia i tu wam będzie się wszystko dokładnie wyświetlało. I też nie zwracajcie na pseudonim, pseudonim, no po prostu na nick, jaki ona ma ustawiony na Instagramie, no bo jest dość śmieszny, no ale taki ma ustawiony i taki jest, tak więc zapraszam Was do oglądania. Więc pierwsze pytanie do Kariny będzie takie, czy mam zostać w tym outficie, którym jestem teraz, czyli bluza i, i zwykłe takie czarne spodnie, czy mam, czy mam ubrać się w takie dżinsy, takie mamfity, e, razem z taką bluzą z Pumy, taką krótszą trochę. No, także teraz zadaję jej właśnie takie pytanie, chociaż wolałabym chyba zostać w tym, co teraz jestem, bo nie chce mi się przebierać, no ale zobaczymy, co wybierze. Więc jak widzieliście po e, nagraniu ekranu, Karina zdecydowała, żebym przebrała się w tą czerwoną bluzę, no i ogólnie ten outfit, więc się przebrałam i tak się teraz prezentuję, więc myślę, że naprawdę spoko. Z racji, że śniadanie już zjadłam, jak wyjeżdżałam z moim tatą, to było dosyć wcześnie, ale już jest w sumie jedenasta, no a śniadanie już dawno zjadłam. Więc Karina być może zadecyduje o moim obiedzie, nie wiem, co w ogóle będzie na obiad, więc to się jeszcze okaże, ale może jeszcze między obiadem coś zjem, dlatego to wtedy Karina zadecyduje. A teraz zadam jej pytanie, czy mam się w ogóle dzisiaj malować, czy nie, bo chciałam pomalować dzisiaj usta na taką fajną pomadkę, więc jeśli zadecyduję, że mam się malować, to wtedy wyślę jej zdjęcia kosmetyków i zadecyduję, które.
Więc jak widzieliście, Karina zdecydowała w ogóle inaczej niż się spodziewałam. Nie wiem, czy to specjalnie zrobiła, czy nie, ale w każdym razie dzisiaj się no niestety nie pomaluję. No, chciałam pomalować sobie usta taką e, pomadką mm, z Maybelline e, Super State, Super Stay Matte, e, którą niedawno kupiłam. No i chciałam ją usta pomalować, bo byłam jej bardzo ciekawa, no ale niestety dzisiaj sobie to daruję. No to jeśli nie mogę się pomalować, no to chociaż użyję sobie jakiegoś balsamu do ust i mam tutaj dwa e, moje ulubione balsamy, czyli oczywiście Carmex w dwóch e, zapachach. Mam tutaj o zapachu granata mój ulubiony, bo on tak piecze w usta i ja uwielbiam taki po prostu efekt, jak tak piecze. I drugi to jest brzoskwiniowy, ale on już tak niestety nie piecze, dlatego mam nadzieję, że wybierze jednak ten granatowy. Jak widzicie, Karina wybrała Carmexa granatowego o smaku, o zapachu granata, z czego bardzo, bardzo się cieszę, bo po prostu go uwielbiam, więc dzięki wielkie i teraz go sobie nałożę na usta. Żeby nie było, to naprawdę go sobie nałożę na usta. I za chwilę, jak wymyślę jakieś kolejne pytanie, albo żeby coś zadecydowała, no to wtedy się do Was odezwę. Jak mogliście zauważyć po nagraniu ekranu, tutaj Wam się teraz wyświetla, dałam Karinie do zagłosowania, co mam zjeść później na obiad, tak za pół godziny, godzinkę, bo już dochodzi... Ale się zmachałam, nie wiem dlaczego. Ale za chwilkę będzie trzynasta, ja tak mm, mniej więcej coś koło tego jem obiad, ale zanim to jeszcze trzeba to zrobić, więc pewnie będzie jakoś koło trzynastej, ale się zmęczyłam, nie wiem, nie wiem czym, naprawdę nie wiem. Więc dałam jej do zagłosowania, czy mam zjeść pierogi z mięsem, bardzo lubię pierogi, więc e, czy mam zjeść pierogi z mięsem, czy może warzywa na patelnię. No i nie, nie wiedziałam naprawdę, na co zagłosuję, chociaż w sumie było mi to obojętne, bo lubię to i to. No, ale jak widzieliście, to zagłosowała na warzywa na patelni, więc pewnie zjem albo z makaronem, albo z kaszą gryczaną. Więc odzywam się do Was teraz, ponieważ ja jakiś czas temu już zjadłam. Jak widzieliście, zjadłam sobie właśnie warzywa na patelni z makaronem, były naprawdę przepyszne. I teraz jest godzina czternasta trzydzieści. O czternastej czterdzieści osiem mam autobus i jadę na rynek spotkać się z Olą, więc, więc myślę, że tam też coś dla Was ponagrywam. Ale zanim to, To Karina musi zdecydować, jaką y, koszulkę, bluzkę muszę założyć, bo w tej bluzie nie chcę jechać. E, tak więc teraz ona zadecyduje, w czym pojadę. A mianowicie taka czarna bluza, e, tutaj z takimi białymi napisami, paskami, taka crop top bardziej, ona jest z H and M-u. Czy taki półgolf terenowy. Więc powiem wam szczerze, że nie wiem, co bym wolała ja, ale zobaczymy, co wybierze Karina. Okej, więc tak jak Karina zadecydowała, ubrałam to, co, to, tą bluzę czarną, co mi, co jej wysłałam. Tutaj macie właśnie to, co ona wybrała. Ale wieje wiatr. Jestem właśnie na przystanku, czekam z autobusem i jadę do Oli. Więc mamy już kolejny dzień, ja jak zwykle zapomniałam się wczoraj z wami pożegnać. Nie zwracajcie uwagi na to, że jestem jakaś czerwona, nie wiem kompletnie od czego, ale nie zwracajcie na to uwagi. I chciałam wam jeszcze powiedzieć, że wczoraj zapomniałam się do was w ogóle odezwać, bo jeszcze Karina decydowała o mojej kolacji, więc zapytałam się jej, czy na kolacji mam zjeść carbonarę, czy smoothie bowl i wybrała smoothie bowl, więc tutaj się pojawi zdjęcie, że jadłam to smoothie bowl, bo no już nie nagrywałam, bo nie mogłam nic dla was nagrywać. Dlatego odzywam się do was kolejnego dnia. No i tu macie właśnie też e, zrzut, zrzut ekranu, nagranie ekranu, jak właśnie Karina mi napisała, że mam zjeść smoothie bowl. Więc myślę, że możemy to zaliczyć. I ten filmik już dobiegł końca, więc mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawiajcie koniecznie łapki w górę, subskrybujcie na dole ten czerwony przycisk, wpadajcie koniecznie do, do mnie na mojego Instagrama, tutaj się wam wyświetla. No, bo będzie dużo takich różnych rzeczy, gdzie będziecie na przykład decydowali na Instagramie o moim całym dniu, więc koniecznie wpadajcie, a my widzimy się już w kolejnym filmiku, więc do zobaczenia, buziaki i pa pa!